Jak pan podejście, pamięta podejście polityków PiS do kwestii obrony życia, zanim doszli do władzy i co się, no, jak, jak to się zmieniło, kiedy już objęli władzę i dlaczego?
No, <laughs> wyjaśnianie, wyjaśnianie intencji ludzi czy ugrupowań politycznych to, no, no, to jest trochę takie zadanie dla, nie wiem, dla, dla psychologa. Więc ja mogę powiedzieć o takich zjawiskach, które można zaobserwować powszechnie, nie tylko w Polsce. I to jest taki pragmatyzm klasy politycznej. To, co przez kilkadziesiąt lat obserwujemy na, na Zachodzie, to jest po pierwsze dechrystianizacja, a po drugie demoralizacja. I, to, i, i siłą przewodnią tych narodów Zachodu w tym upadku jest klasa polityczna. I to samo obserwujemy, obserwujemy w Polsce. Ci politycy mówią generalnie to, co wydaje im się, że spowoduje mobilizację ich elektoratu i, i wpłynie na ich wynik wyborczy. A po wyborach niespecjalnie się tym przejmują.
No, ale powinni chyba ponieść jakieś konsekwencje, na przykład w kolejnych wyborach, a w przypadku na przykład PiSu raczej nie było tego widać.
Jeśli, jeśli mówi pan o konsekwencjach, to tak, no, konsekwencje poniesiemy na sądzie ostatecznym i szczegółowym swojego niemoralnego postępowania. Natomiast jeśli chodzi o konsekwencje wyborcze, no to problem polega na tym, że PiS nie ma lepszej konkurencji. Wydawało się, że taką kon- konkurencją właśnie jeśli chodzi o wartości, do których PiS się odwołuje, będzie Konfederacja. Ale okazało się, że to jest partia libertynów i pragmatyków. W związku z tym no, trudno powiedzieć, żeby to była, żeby to była lepsza opcja dla ludzi, którzy chcieliby głosować na, no, na, na, na takich ludzi, którzy służą wartościom.
To jeśli chodzi o, jeśli przy Konfederacji jesteśmy, część Konfederacji, partia Korwin faktycznie nie, no, nie wiadomo dlaczego ogłosiła, że jednak popiera prawo do aborcji w tych ciężkich przypadkach choroby dziecka. No ale Ruch Narodowy ciężko chyba mu zarzucić, żeby był za aborcją.
Wypowiedzi, wypowiedzi przedstawicieli Ruchu Narodowego były niewyraźne, więc ja powiedziałem, że to jest, jeśli chodzi o Konfederację, to mamy, to mamy sojusz libertynów, czyli no tam no, przedstawicieli tego nurtu <laughs> libertyńskiego, niestety w Konfederacji większość, i pragmatyków, tak? To Narodowców bym raczej określił jako pragmatyków. Im zależy na dobrym wyniku wyborczym, patrzą na, na, na słupki. Te wypowiedzi w sprawie aborcji też były niewyraźne.
To jeszcze zapytam, a Grzegorz Braun?
No właśnie, jeszcze jest Grzegorz Braun, więc no trudno powiedzieć, żeby, żeby jeden, jeden poseł był alternatywą dla PiSu. W związku z tym no wyborcy, wyborcy, którzy chcieliby głosować na ludzi zasad, nie mają wielkiego wyboru.
Czyli tak naprawdę jesteśmy skazani na to, że prawo do mordowania dzieci nienarodzonych w Polsce będzie tak długo, jak jest demokracja.
No, tak bym nie powiedział. Tak bym nie powiedział, że nie jesteśmy na nic, nie, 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 nie jesteśmy na nic skazani. Jesteśmy ludźmi wolnymi i mo- możemy działać. Możemy działać i, y, y, i jeśli jesteśmy z Bogiem, to któż przeciwko nam? Y, więc jeśli my będziemy walczyć o wartości, tak, no klasa polityczna jest niestety skorumpowana i no, nędza, nędza całkowita, nędza moralna przede wszystkim. E, Ale ten ruch odnowy społeczeństwa może się zacząć w innym miejscu, nie w klasie politycznej. No, państwo tu działają w mediach. Media, póki jeszcze jest trochę wolności, mają dużą rolę do odegrania i to nie chodzi o to, żeby mówić, że tu no tak musi być. Są, są tacy defetyści, którzy mówią, a w demokracji to tak musi być. No nie musi być, to zależy od tego, jak my się zachowamy.
Gdy były te tak zwane strajki kobiet, tam dochodziło do aktów wandalizmu, agresji wobec, no, no, nawet nie tylko katolików, tylko w ogóle wobec Polaków, przypadkowych, przypadkowych ludzi, którzy przechodzili. Czy pana zdaniem reakcje no, na poziomie państwowym były właściwe wobec tego, co się działo? Czy zachowano się tak, jak, tak jak powinno, czy jednak jakoś im za bardzo pobłażano? Jak pan na to patrzy?
No to na całym świecie mamy do czynienia z pobłażliwością w, w, wobec tych lewackich bandytów. Tak? My to obserwujemy od, od dawna. Ci tęczowi bandyci napadają na, na nasze furgonetki, na nasze pikiety. Robią to od lat, a, a, a i tutaj muszę powiedzieć, że, że reakcja policji jest no, kompletnie nieodpowiednia do sytuacji. Tak? Tolerowanie, tolerowanie tego najpierw drobnego bandytyzmu prowadzi do, do średniego bandytyzmu, a później do wielkiego bandytyzmu i za to jest odpowiedzialny pan komendant główny policji i jego przełożeni z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
Ale z czego mogło to wynikać? Właśnie no, taka pobłażliwość.
No różne mogą być przyczyny, no boją się mediów, tak? No ponieważ media są zdominowane przez lewaków, no to boją się, że źle o nich napiszą. No i takie tchórzostwo to jest przyzwolenie na, na to, żeby, żeby przyzwoici ludzie byli atakowani na ulicach i to właśnie obserwowaliśmy w czasie tych, tych zamieszek wywołanych przez, no, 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 przez bandytów w skrócie.
Brak publikacji wyroku Trybunału Konstytucyjnego w kwestii aborcji eugenicznej. Czy Pana zdaniem kiedykolwiek w ogóle zostanie opublikowany, czy pozostanie to na poziomie takim, że jest wyrok, ale nie wchodzi w życie?
To znowu też zależy od nas, tak? Jeśli będzie tak, taka y, duży nacisk społeczny, żeby ten wyrok opublikować, no to nawet pan Morawiecki, któremu, któremu zabijanie dzieci niepełnosprawnych nie przeszkadza, będzie ten wyrok musiał opublikować.
I to, to samo pytanie, tylko w drugą stronę odnośnie konwencji stambulskiej. Rząd już zapowiadał chyba latem, że trwają przygotowania do wypowiedzenia konwencji stambulskiej. Do tej pory nic się chyba to w, no, w rozwoju nie, nie, nie posunęło. Czy coś Pana zdaniem w tej kwestii się może zmienić, czy nie i dlaczego?
No to z, z tego, co ja wiem, to raczej nie rząd się wypowiadał, tylko, tylko to, to partia Zbigniewa Ziobry, Solidarna Polska, tak, Solidarna Polska. Więc no, ja nie, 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 nie przypominam sobie, żeby pan, pan Morawiecki cokolwiek na ten temat mówił, bo jeśli mówimy rząd, no to, to myślimy o, o premierze, a pan, pan premier to ma doświadczenie duże w bankowości, a z kolei no właśnie, bankierzy są, są zależni od właścicieli banków. I no, pan, pan, pan Morawiecki pochodzi z tego środowiska, w związku z tym no, można powiedzieć, że jest wrażliwy na, na potrzeby banksterów, jak to nie, niektórzy ładnie mówią.
Czy Pana zdaniem jakaś nadzieję można wiązać z tą wspomnianą Solidarną Polską i Zbigniewem Ziobro? Czy podobnie jak z, z poprzednimi wspomnianymi ugrupowaniami?
Ja mam, ja, ja mam w wielu ugrupowaniach politycznych, czy w różnych ugrupowaniach politycznych przyjaciół i życzę im jak najlepiej. Cieszę się, że, że tacy ludzie są porządni, ludzie działają politycznie, ale moja ocena całej klasy politycznej jest bardzo negatywna.
Czyli tak podsumowując, na poziomie prawnym zmian raczej nie będzie.
Nie, ja, ja nie wiem, ja, ja nie, nie jestem przepowiadaczem y, przyszłości. To za, jeszcze raz mówię, że to zależy, zależy od nas. Jak się weźmiemy do roboty, to zmiany będą. No, życzę Państwu, y, widzom i, i, i Państwu, którzy ten materiał robicie, wszystkiego najlepszego w nowym roku, żebyśmy, bo zmiany zaczynają się od nas. Jeśli my zmienimy się na lepsze, to i Polska zmieni się na lepsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.